W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu, Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. O Boże, od którego wszelkie dobro pochodzi, zmiłuj się nad nami. O Boże, który łaskawie przyjmujesz nawracających się do Ciebie z całego serca, w poście i w modlitwie, zmiłuj się nad nami. O Boże, który za wstawiennictwem poszczącego i modlącego się Mojżesza zechciałeś odpuścić grzechy ludowi izraelskiemu, zmiłuj się nad nami. O Boże, który byłeś obrońcą Daniela, poszczącego i modlącego się lwiej jamie, zmiłuj się nad nami. O Boże, który zechciałeś odpuścić grzechy poszczącemu i korzącemu się przed Tobą królowi Dawidowi, zmiłuj się nad nami. O Boże, który zechciałeś sam dać nam przykład przez swój 40-dniowy post, zmiłuj się nad nami. O Boże, który oświeciłeś i wybrałeś na apostoła poszczącego i modlącego się Pawła, zmiłuj się nad nami. O Boże, który przeznaczyłeś czas 40-dniowego postu na czynienie pokuty, zmiłuj się nad nami. O Boże, który jesteś gotów, szczególnie w czasie postu, okazywać Twoje miłosierdzie i wyświadczać łaski, zmiłuj się nad nami. Bądź nam miłościw, przepuść nam, Panie. Bądź nam miłościw, wysłuchaj nas, Panie.
Od wszelkiego złego wybaw nas, Panie. Od gniewu Twego wybaw nas, Panie. Od przekraczania Twoich przykazań wybaw nas, Panie. Od wszelakich niedobrych obyczajów wybaw nas, Panie. Od wszelkiego nieumiarkowania w jedzeniu i piciu wybaw nas, Panie. Od ducha nieczystości wybaw nas, Panie. Od ubliżania miłości braterskiej wybaw nas, Panie. Od lenistwa w Twojej służbie wybaw nas, Panie. Od zwlekania z pokutą i zatwardziałości serca wybaw nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci wybaw nas, Panie. Od wiekuistego potępienia wybaw nas, Panie. Przez chrzest i post Twój wybaw nas, Panie. Przez głód i pragnienie Twoje wybaw nas, Panie. Przez Twoją samotność wybaw nas, Panie. Przez Twoje czuwanie i modlitwy wybaw nas, Panie. Przez potrójne kuszenie Twoje wybaw nas, Panie. Przez wszystkie Twoje trudy i prace wybaw nas, Panie. Przez Twoją mękę wybaw nas, Panie. Przez Twoją krwawą ofiarę poniesioną na krzyżu wybaw nas, Panie. My, grzeszni, Ciebie prosimy, wysłuchaj nas, Panie. Abyś się nad nami zmiłował, prosimy Cię, wysłuchaj nas, Panie. Abyś nam przepuścił, prosimy Cię, wysłuchaj nas, Panie. Abyś zechciał oczyścić z grzechów wszystkich członków Kościoła przez ten 40-dniowy post, prosimy Cię, wysłuchaj nas, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Okaż nam, Panie, miłosierdzie swoje i daj nam swoje zbawienie. Boże, źródło wszelkiego miłosierdzia i dobroci, Ty sam wskazałeś jako lekarstwo na grzechy post, modlitwę i jałmużnę. Przyjmij nasze pokorne przyznanie się do przewinień, które obciążają nasze sumienia, i podźwignij nas w swoim miłosierdziu przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.